Witam, witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, po raz kolejny przypomnę, ponieważ to jest naprawdę, to jest esencja. Esencja i to właśnie Jezus powiedział, że to ma być esencją, ponieważ tutaj jest mowa o smaku. Tak więc, kochani, czy wciąż jesteś solą ziemi, czy w ogóle nią kiedykolwiek byłeś? Kochani, ja całe życie, prawie całe moje życie zmarnowane, myślałem, że jestem solą ziemi. Ja myślałem, że ja jestem solą ziemi, bo ja znałem Biblię już. No nie, oczywiście nie całe życie, ale przez... Kochani, szatan zmarnował mi około dwudziestu lat życia spokojnie. Zamiast prosperować dla Królestwa Niebios, ja prosperowałem dla siebie, ciesz-, ciesząc się, że znam Słowo i y, że to, w co wierzę, mi wystarczy. I tak wszyscy żyli w tym kościele, w którym ja byłem. Może nie dosłownie wszyscy, niektórzy by skoczyli w ogień za pastora, niektórzy za proroka, kilka osób po prostu pasywnych było, kilka osób wydawało się, jakby mieli naprawdę Ducha Świętego, a w nich był jedynie taki przyjemny, religijny duch. Śpiewane piosenki o tym, że Jezus, o tym, że właśnie, że my jesteśmy światłem świata, powstań i zabłyśnij, a tym samym siedzimy na, tam, gdzie diabeł mówi dobranoc, nikt o nas nic nie wie. Kochani, nikt nikogo do, do Chrystusa nie przywiódł. Nikt. Więc kochani, czy jesteście solą ziemi? Czy jesteście tym smakiem ziemi? Mówiłem, że chciałbym kolejny odcinek temu poświęcić, gdyż chciałbym jakiś prowoka- prowokacyjny tytuł wpisać. Więc zobaczcie, jeśli tedy sól zwietrzeje, czymże ona solą? Na nic się już więcej nie przyda, by tylko precz wyrzucona była przez ludzi i podeptana. Kochani, po raz kolejny, do czego tu Jezus nawiązuje? Jezus zawsze, gdy mówił jakieś yy, przypowieści, on zawsze nawiązywał do kultury żydowskiej, do kultury, do terenu, gdzie oni żyli, yy, do, do ich po przypowieści własnych, do yy, przypowieści yy, króla Salomona, mądrości Sarychy. Kochani, więc dla przypomnienia, ta sól to była sól z Morza Martwego. To nie jest sól do spożywania. Absolutnie. Tą sól w Izraelu kiedyś używano w, do trzech rzeczy.
Numer jeden do tego, do, jako nawóz, ponieważ ona miała tyle minerałów w sobie, człowiek nie mógł ich, człowiek dlatego nie mógł tej soli by spożywać, gdyż ona miała w sobie za dużo minerałów i po prostu człowiek by zwymiotował. Więc używana była jako nawóz, aby nawozić ziemię. Używana ta sól też była do tego, gdy ktoś wychodził za potrzebą, następnie to, co zostało z nas usunięte, było posypane tą solą w celu takim, aby zahamować, yy, aby zahamować, aby nie zahamować, przepraszam, aby zapobiec, zapobiec, aby nie, nie było żadnych infekcji, żeby złe ustroje nie rosły, żeby zło nie rosło. Czyli ta sama sól używana jest przeciwko złu, żeby, żeby złe rzeczy nie rosły. Ta sama rzecz używana jest, aby dobre rzeczy rosły. I teraz, jeśli sól, yy, czytamy tutaj, jeśli tedy zwietrzeje, ale kochani, sól nie może zwietrzeć. Jezus nie użył takiego słowa zwietrzeje. Yy, jeśli ona, jeśli ona straci swoją wartość, jeśli ona nie będzie w pełni wartościowa, może tak najlepiej to powiedzieć. Ponieważ sól jest zawsze solą. Sól nie może stracić. Kochani, sól leży, sól jest w kopalni, też w kopalniach jest, jest powietrze, ona jak najbardziej może, bo, by, by, również by traciła swoją słoność i w kopalniach. Tak więc o co tu chodzi, kochani? Jeśli ta sól się zmiesza z czymś, a w tym przypadku ta sól, gdy się zmieszała podczas wydobywania, podczas gdy ją zbierano z Morza Czarnego, gdy ona była za, gdy ona miała za dużo piasku, ona się nadawała tylko do jednego, do tego, aby ją rzucać pod, na, pod nogi, gdy czasami spadł śnieg w zimie, zwłaszcza yy, przed świątynią, i ludzie używali jej, aby się nie przewrócić, czyli aby zwiększyć tarcie. Do niczego, ponieważ jeśli my zmieszamy sól, jakiej nas uczył Chrystus, Z tym światem. Do niczego się nie nadajemy, aby tylko po nas deptano. Kochani, to jest to, dlaczego dzisiaj po prawdziwych chrześcijanach tak się depcze na świecie. Ponieważ, chrześci- ponieważ szatan pozwolił na to, aby chrześcijanie popadli w letarg, w odpoczynek, w jakiś sen. Kochani, pokażę wam to, pokażę wam to, zobaczcie, gdyż wziąłem, o, przepraszam, przepraszam, gdyż zaraz wam włączę i zobaczycie to sami. Kochani, to słowo, zobaczcie, w konkordancji Stronga to słowo, które u nas jest zwietrzeje w polskim, polskim tłumaczeniu. Passively act, czyli stanie się pasywna. Nic nie robi, ponieważ została z czymś zmieszana. Z telewizją, z książkami, z, infor- z głupimi informacjami niepotrzebnymi. Kochani, tu jest też słowo fool, czyli zgłupieć. Na końcu jest słowo y, stracić smak. Jest tu słowo też simpleton. Zobaczcie teraz, co to znaczy simpleton po polsku. Simpleton, prostak. Czyli, kochani, tu to nie jest obraza dla ludzi prostych. Tu jest po prostu, to, to jest coś, że ta, to, to kiedyś było czymś, to miało co, to, to rozum, tam było zrozumienie i nagle to mózg wyparował. Tak, kochani, to jest jak najbardziej straszne moim zdaniem, ale prawdziwe, do czego myśmy doprowadzili te chrześcijaństwo. Yy, różnymi głupimi doktrynami, doktryną sovereignty of God, która się po angielsku nazywa, która czym bardziej na południe w U S A człowiek jedzie, tym bardziej słucha większej zgrozy. Człowiek słucha, że Bóg jest tak, sovereignty, czyli suwerenność Boga, iż Bóg może wszystko. Kochani, jak Bóg, Bóg, oczywiście, że Bóg może wszystko, ale skoro Bóg zawiera, zawiera y, z nami przymierze stare, te, które teraz nie jest, nie jest, nie istnieje już, dla ludzi, którzy żyją pod nowym przymierzem. Jeśli ty wyznajesz, że żyjesz pod nowym przymierzem, ty nie możesz cytować starego przymierza, ponieważ żyjesz w nowym.
I ludzie dzisiaj, do dzisiaj ludzie uczą o tym, że Bóg, Bóg nas karze, że Bóg jest zły na nas. Ten huragan, który teraz był ostatnio na Florydzie, jest, jest dlatego się stał, gdyż Bóg jest na nas zdenerwowany, na Amerykę. No i kilka dni temu słyszałem te słowa właśnie od kontraktora, który ten sam dom ze mną dla, dla naszej klientki wy, wyklepuje. To on jest odpowiedzialny, on jest tam malarzem. Ja oczywiście tak już chyba wiesz, wszyscy wiecie, ja robię renowację łazienek głównie. Jakieś te, bardziej takie techniczne sprawy. Oczywiście, kochani, powiedziałem, powiedziałem, yy, powiedziałem to do niego, że słuchaj, kiedyś ja w to wierzyłem. Był, chodziłem do kościoła, który to proklamował. Do kościoła, który czytał cały czas, że my jesteśmy solą ziemi, a jednocześnie myśmy nie byli solą ziemi. Myśmy byli solą sami dla siebie. Wspieraliśmy się sobą, a nie Chrystusem. Uczono nas, że musimy się stać jak dzieci, nigdy się tymi dziećmi nie staliśmy. Byliśmy coraz bardziej dorośli, niby, że dorośli i dojrzali w wierze, a byliśmy jedynie dorośli i dojrzali w Biblii, w Słowie. I czułem, że coś jest nie tak. Wiele osób czuło, że coś jest nie tak, ale chyba nie z tego punktu. No i w końcu uciekłem. Bóg mnie stamtąd wyrwał. Duch Święty cały czas mi po, po, podpowiadał, że coś tam nie pasuje. <clears throat> Zwracano uwagę na ubiór zamiast być ubranym w Chrystusa. Kochani, na szczęście dzisiaj powstaje nowa armia, ponieważ niestety, no nie, nie niestety, no stety, Bóg jest silniejszy. Jeśli ludzie mają popełniać samobójstwa przez ten świat, to lepiej popełnijmy samobójstwo dla Chrystusa. Żyjmy w eutanazji za życia, dla Niego. Nie stajemy się chrześcijanami po to, aby lepiej nam było, aby Bóg nam błogosławił finansowo, ale dla Królestwa, dla celu wyższego. Kochani, pierwsi chrześcijanie, ci, ci w Rzymie, to był biedny lud. Oni, oni tam nie, oni to są ci, którzy dali się spalić, którzy nie zapali się Chrystusa, którzy wiedzą, gdzie idą i oni tego nie zrobili dla Yy, dla, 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 że poprzez płacenie dziesięciny będą, będzie im więcej dawane. Jeśli oni płacili dziesięcinę, jeśli oni cokolwiek dawali, a, a dawali, to to było tylko dlatego, gdyż oni zobaczyli, ile zrobiło dla nich zbawienie i oni chcieli zbawienia dla kogoś innego. To jest to, to jest tylko dlatego. Dzisiaj my żyjemy w świecie, gdzie jest właśnie tłumaczone nam, że będziemy prosperowali. I kochani, tak jak nie możemy, a, a właśnie <clears throat> miałem kogoś takiego, znałem kogoś takiego, który dawał jeszcze więcej niż, niż dziesięć procent, ponieważ on powiedział, bo chciałbym, aby Bóg, aby, chciałbym, aby Bóg mi więcej dał. Czyli dlaczego? Abym ja więcej miał. Czyli motyw jego nie był, nie był taki, że ja to daję dla niszczenia królestwa szatana i dla, dla rozprzestrzeniania się królestwa Boga, tylko właśnie taki. I kochani, co jest było zgrozą, to też pastor mój mówił, mówił mi często, Tarek, ty płacisz dziesięcinę, to Bóg ci to zwróci, będziesz miał, będziesz miał pieniądze. Mimo to, że on nie był aż, nie powiedziałbym, że on był nastawiony, on, on nie uczył nas właśnie tej yy, Ewangelii sukcesu. To, to nie było uczone, ale wciąż takie było myślenie. Wciąż takie było myślenie, jak najbardziej. Kochani, wczoraj, <clears throat> właśnie wczoraj, ale to już od kilku tygodni, Bóg na mój, no, na, na serce, ewentualnie na umysł mój położył yy, problem tego kontraktora, który, który, który właśnie mi powiedział, że dlatego Bóg, Bóg, Bóg zsyła te huragany, ponieważ jest zły na, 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 na ludzi, na Amerykę. I ja powiedziałem, dlaczego on w takim razie nie zaatakował stanu y, typowo lewackiego, ponieważ Floryda jest wciąż konserwatywna. Zwłaszcza teraz tam mają bardzo konserwatywną władzę. No, za nie mówił, no rzeczywiście, coś tu nie pasuje. Więc kochani, nigdy jeszcze w życiu nie wywalałem demona z nikogo do dnia wczorajszego. Yy, nie wiedziałem w ogóle, jak zacząć. Bo on w ogóle, ja nie powiedziałem, że ja będę wywalał z niego demona. Powiedziałem, że chciałem się za niego pomodlić i akurat była przy tym właścicielka tego domu.
I poprosiłem ją, żeby stanęła za nim, że w razie czego, gdyby on się przewracał, żeby ona go łapała, bo spróbowała go łapać. Kochani, yy, zacząłem, jak otworzyłem usta i z moich ust wyszło coś takiego. Panie Boże, Ojcze, dziękuję Ci za ten dzień, który uczyniłeś, za ten wielki dzień chyba, jaki uczyniłeś. I nagle powiedziałem w imieniu Jezusa Chrystusa, duchu kłamstwa, wychodź z niego. Po chwili nogi się zaczęły pod nim uginać, ale otworzył oczy, gdyż on walczył z tym. Powiedziałem mu jeszcze raz, hej, nie walcz z tym, po prostu wyluzuj. No i następnie to samo mówiłem. Za chwilę on się przewrócił, nogi się pod nim ugięły tak, że się przewrócił. Właścicielka domu oczywiście uciekła, zaczęła krzyczeć, Darek, co ty mu robisz? Uciekła, nie, nie, nie zupełnie stała blisko, ale uciekła, wystraszyła się czegoś. Facet leży na plecach, mruczy, właściwie to ten demon mruczy, jego ciało leży, faceta nie ma. Za chwili oczy mu się otworzyły tak nagle. Yy, zrobiły, oczy miał okrągłe, dosłownie okrągłe, wielkie, nie mrugał, otworzył jakby byłby martwy, zamarznięty. Ona, ona w ogóle z zawodu jest pielęgniarką, która nie musi pracować, ponieważ odziedziczyła dosyć dużą fortunę. Zaczęła krzyczeć, coś ty mu zrobił, co mu jest? I ja wciąż krzyczałem, wychodź z niego, wychodź z niego. W imieniu Jezusa Chrystusa. Za chwilę jego usta mówiły coś, tak właśnie jego usta powiedziały Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. I powiedział, jestem okej, jestem okej. I po chwili wstał, ale kochani, twarz jaka była na nim, ta, zama-, ta zamrożona twarz z oczami jak, jak srebrne dolarówki, to była twarz przerażenia. To była twarz właśnie tego demona, który widocznie przez chwilę widział Chrystusa. Nie mnie, ale Chrystusa i musiał wyjść. Kochani, facet wstał, powiedział, ale się dobrze czuję, już tak się dawno dobrze nie czułem. Powiedział, zaczął i, i nie wiem dlaczego ja się za to nie modliłem, ale od ra-, pierwszą rzecz, jaką zauważył, to, że go stawy nie bolą. Ramiona, y, palce. Powiedział, że go nie, już dawno się tak nie, nie czułem dobrze. Czuł, powiedział, że czułem, jakby coś przeze mnie wyszło. <clears throat> Wyszedł na zewnątrz domu. Yy, ja tego nie widziałem. Ja z nią, ja, wtedy ona do mnie podeszła i mówi, Darek, co to jest? Co to się stało tak? Podeszła do mnie. Ja byłem tyłem do okna, a ona patrzyła, co on robi. I tak powiedziała, że słuchaj, on płacze.
A teraz zapalił papierosa i trzyma go w ręku. I tak po chwili, po, jeszcze o czymś rozmawialiśmy, trzymał non-stop papierosa w ręku przez może minutę, za chwilę go w ogóle wyrzucił. I coś śmiesznego, ona się, ty Darek, czy on w ogóle dzisiaj będzie pracował? Czyli ona się zaczęła martwić o to, czy on będzie pracował dzisiaj. Ja mówię, oczywiście, że będzie pracował. On się nie, nie czuł nigdy lepiej. Dostał nowe życie właśnie. Więc kochani, my mamy być solą ziemi. My mamy sprawiać, żeby nie rosły złe rzeczy. Żeby hamować wzrost złych rzeczy. To, co się stało na świecie dzisiaj, jest tym, że ani myśmy, ani my, my, myśmy, przepraszam, ani my, my ani nie hamowaliśmy tego, ani my nie sprawialiśmy wzrostu. Było tradycyjne chodzenie do kościoła. A jak ktoś miał diabła, szedł do egzorcysta, to to już musiał być taki porządny. Tak, jak, tak jakby wszyscy inni byli już dobrze. Wszystkim innym było dobrze. Mimo że w domach był bałagan i jest bałagan, ale to już takim prawdziwym demonem to już musiał być jakiś masowy morderca. Kochani, pozdrawiam wszystkich w Jezusa Chrystusa.